Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season.
Dzień dobry, witajcie w mojej czystej kuchni. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, jak ją sprzątam, to zapraszam, bo taki odcinek już siedzi na kanale. Ja tymczasem biorę moje ekosiatki i jadę na zakupy do mojego ulubionego warzywniaka, który jest połączony ze sklepem Eko. Kto mnie ogląda uważnie, ten prawdopodobnie wie, o jakim mówię sklepie.
Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what
Oto jestem. Dzielnica Osowa i sklep Zielona Planeta. To jest właśnie mój ukochany sklep, jeżeli ktoś nie wie. Tutaj owoce, warzywa, kapusta kiszona, twarogi, nabiał. No rewelacja. Uwielbiam ich.
represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put
Misja zakończona sukcesem. Mam wszystko z mojej listy, a nawet więcej, bo kupiłam też moje ukochane. Gdzie wy jesteście? Oliwki greckie, one są przepyszne, naprawdę jak będziecie, to musicie spróbować. Ja wiem, że już o tym <laughs> mówiłam, ale lubię się dzielić tym, co dobre. Także mam dużo warzyw, owoce, jajka tutaj są też świetne. I obok jest fajna piekarnia, więc od razu kupiłam trzy dobre chleby, które sobie zamrożę już na święta. Chciałam jeszcze iść do mięsnego, ale pada deszcz i są kolejki. I przed chwilą się dowiedziałam, że w tym tygodniu nie ma godzin seniorów. W jednym sklepie mi to powiedziano, a w drugim pani powiedziała, że są. Więc nie wiem, bo jest za pięćdziesiąta. Jechać do Lidla czy nie? Bo tam mam dosłownie kilka rzeczy takich bieżących. Dobra, pora się rozprawić z tymi zakupami i rozpocząć realizację moich planów świątecznych. Mam tu wszystko wypisane na najbliższe trzy dni, co kiedy robię. Dzisiaj robię kapustę wigilijną, farsz do uszek, farsz do pierogów i miałam zrobić śledzika i mam wszystkie produkty oprócz najważniejszego, czyli śledzia, bo była taka kolejka do rybnego i padał taki deszcz, że stwierdziłam, że nie. Więc może potem po południu kupimy śledzia i zrobię to wieczorem. Niemniej zaczynamy, to już oficjalnie zaczynamy gotowanie świąteczne. I takie ciekawostki będę Wam dzisiaj przedstawiać kulinarne. Zakwas z buraków ekologiczny z zakwasowni. Można pić go codziennie rano na czczo, pół szklaneczki chyba z tego co pamiętam. I on wzmacnia układ odpornościowy i również sprawia, że czerwone krwinki się namnażają, także bardzo Wam polecam i też jest super do barszczu.
I pytanie za sto punktów. To jest takie pytanie z kategorii, czy lubisz sernik z rodzynkami, czy bez? Czy lubisz kompot wigilijny? Ja go odkryłam bardzo późno w swoim życiu, gdyż miało to miejsce podczas Wigilii, e, którą organizowała moja bratowa wiele, wiele lat temu. To była pierwsza taka Wigilia i ona właśnie zrobiła taki kompot. U mnie w rodzinie nigdy go nie było. Ja go nie znałam. O Jezu, ten aromat. I słuchajcie, zakochałam się absolutnie. To jest mój ulubiony napój bogów. Wygrywa <laughs> nawet z Prosecco. Kapusty kiszonej no nie może być za mało, <laughs> więc kupiłam takie wiadro. I ten producent jest ekstra, naprawdę uwielbiam. No i też jedna z moich ulubionych herbat Yogi Tea to są herbaty eko, trochę droższe niż takie normalne, ale powiem wam, że warto, bo są naprawdę przepyszne. Tu zaczynam gotować grzyby do uszek. Tutaj grzyby w wodzie z mlekiem i one są do pierogów. Akurat w tym przepisie trzeba je ugotować w wodzie z mlekiem, a w tym przepisie mam napisane, że w samej wodzie. Nie znam się aż tak na tym, więc y, postępuję zgodnie z przepisem. <laughs> Tutaj mam, słuchajcie, grzyby suszone od dwóch różnych osób, z dwóch różnych części Polski, z dwóch różnych źródeł zupełnie, także to jest ciekawe. I będę zaraz robić y, bigosik wege. Tutaj akurat mam dużo do powiedzenia, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja kiedyś byłam wegetarianką i uwielbiałam taką kapustę. To się nazywa kapusta wigilijna. Ja ją robiłam tak trochę po swojemu. Mój przepis jest podobny do tego, który znajdziecie albo w jadłonomii, albo w kwestii smaku. Przepis z jadłonomii jest z kapustą świeżą, pół na pół mieszamy e, kiszoną, ale ja chcę bardziej kwaśny ten bigosik, bo ja taki lubię, więc bazuję na przepisie z kwestii smaku, aczkolwiek w obu przepisach dodają soczewicę, ja jej nie dodaję, no bo mamy tyle jedzenia na święta do przejedzenia, a soczewica jest bardzo sycąca, więc to jest bez sensu, więc on będzie bardzo prosty i szybki. Przepis na to danie Wam zostawię na dole z tymi uwagami, które Wam teraz przekazałam na tą kapustę. Jeżeli natomiast chodzi o pierogi, uszka i wszystkie inne rzeczy, no to ja jadę z tej kuchni polskiej. Okienko dwadzieścia trzy w kalendarzu od mojego męża. O nie, co to jest? Kolejna świetna ozdoba świąteczna na głowę. Zaraz się Wam w niej zaprezentuję. Dobra, teraz już wiem, co miał na myśli, mówiąc, że będzie kilka śmiesznych rzeczy. <laughs> I dwadzieścia trzy w Mixit. Przedostatnie okieneczko, moi drodzy. Uuu, chrupiące owoce, czyżby tak? Ciekawe jakie. Bo to jest też coś, co bardzo lubię. I tutaj mamy banan i truskawkę. Bardzo smaczne. Jak nie znacie, to polecam. Nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Nie wiem, czy ja w ogóle jestem na to gotowa. Zaraz zdejmę metkę. Jesus.
Wiecie co, to jednak ten domek z piernika na głowę nie był taki najgorszy. Już mamy taką kolekcję tych ozdób, że chyba przyjmiemy tak gości Wigilię z takimi różnymi e, sytuacjami na głowach. Słuchajcie, ja sobie odpalam muzyczkę w tle, żaden serial, bo mnie to rozproszy, a muszę się skupić na gotowaniu, żeby wszystko wyszło pyszne, więc muzyczka, pewnie będzie to jakiś acid jazz albo inny chill out i gotujemy. Yeah, ale się jaram. Chce mi się, powiem wam, że bardzo mi się chce, ja bardzo lubię robić dania wigilijne, ale tak jak wam mówiłam, jeżeli chodzi o takie tradycyjne dania, to ja postępuję zgodnie z książką, bo robię je bardzo rzadko, robię w zasadzie raz w roku. Ja raz w roku lepię pierogi i robię e, tę uszka i tamte wszystkie. No dobra, nawet chciałam pójść na łatwiznę i zamówić uszka, a w ostatniej chwili powiedziałam nie.
And just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday.
Pierwszy fakapik świąteczny już za mną. Postanowiłam farsz do uszek przepuścić przez taką maszynkę. A ta maszynka zamiast to posiekać, to zrobiła mi taką papkę. Nie chcę tego, więc muszę siekać ręcznie. Mm, więc taki fakapik. I kapusta kiszona, jakby farsz do pierogów, którego mam aż z półtora kilograma kapusty, bo ja kocham pierogi i cała moja rodzina uwielbia, więc zawsze dużo ich jemy. Mm, to jak właśnie zrobiłam, to trochę twarda jest ta kapusta, więc jeszcze troszeczkę ją tutaj podduszę, ale ogólnie już dochodzi to nadzienie ten farsz, więc trochę sukces, trochę porażka. Kapustka wigilijna już tutaj dochodzi, pod koniec jeszcze wleję trochę wina. Dodam jedno jabłko starte, akurat mam szarą renetę, bo też kupiłam więcej tych jabłek do śledzi. Zgadnijcie, z kim rozmawiałam w trakcie gotowania. Z moją. Hmm, napiszcie w komentarzu, kto wie, kto wie. I zobaczcie, co ona mi tu poleca. Przyprawa do bigosu kamis. Podobno sztos i bardzo podkręca smak.
My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day.
Dobra, machniemy jeszcze wieczorową porą tego śledzia w śmietanie. Nie wiem, czy to widzicie przepis. Może komuś się przyda, ale ja go nie będę podawała tak jak tutaj, tylko wymieszam to wszystko z tą śmietaną. Także tutaj mam szare renety, mam yy, Cebulkę, matiasy gdzieś tam leżą z boku, śmietana, ta śmietana jest przepyszna. No, bardzo prosty przepis i bardzo smaczny. Oliwka, do czego ścierasz jabłko?
Nie pamiętam, jak to się nazywało.
A co przed chwilą powiedziałeś, że co robisz?
Majtasy.
Majtasy. Bardzo polecamy jako inspiracja na świąteczny stół. Plan na dzisiaj odhaczony, jutro barszcz, sernik, ciasto owocowe i coś jeszcze. A no i pierogi lepimy. Najważniejszego nie wpisałam, w sensie tego, co jest najwięcej do roboty. A w czwartek ryba smażona. Miałam robić rybę w galarecie, ale kupimy w rybce gotową. I resztę dań goście przywożą. Więc fajnie, Luis, że pijesz wodę zawsze jak nagrywam. Dzięki, ziom!
What glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day.